Witam Was, moi kochani zakolacy. Zadałem 4 bardzo ważne pytania kobietom z całej Polski. Dwa dla Was, moje kochane zakolaki, jedno dla Was, moje kochane hobbici oraz jedno do wszystkich mężczyzn, niezależnie od wzrostu, owłosienia informacji, które przydadzą się każdemu mężczyźnie. Zaczynamy. Pierwsze pytanie, które zadałem wszystkim kobietom w całej Polsce, brzmiało następująco. Lubisz łysych facetów? Trzy kobiety, a nawet cztery, odpowiedziały, że jest to dla nich bez znaczenia. Dwie odpowiedziały, że raczej nie. Jedna osoba odpowiedziała, że musiałby być naprawdę mega przystojny. Czyli dla was, mega przystojni chłopacy, obojętnie jesteście łysi, czy macie włosy.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Oraz dwie osoby lubią. Lubią łysych facetów. Można powiedzieć, że cztery osoby bez znaczenia, dwie, że lubią, czyli ogólnie mówiąc 60% kobiet wypowiedziało się, że lubią łysych facetów, bądź nie ma to dla nich żadnego znaczenia. Reasumując, 60% kobiet lubi łysych facetów. Następujące pytanie po nim drugie, które zadałem wszystkim kobietom w całej Polsce, brzmiało następująco. Czy lubisz przepraszam. Czy lepszy facet z dużymi zakolami, ale włosami, czy jednak łysy? Większość kobiet wypowiedziało się, ale to na końcu. Inne opinie. Zależy czy przystojny, zależy od wyglądu. Czyli znowu, przystojni mają lepiej.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Czy lepszy facet z dużymi zakolami, ale włosy czy łysy? Aha, czyli lepszy z zakolami dużymi. Jedna osoba, że raczej łysy. I najważniejsze jest, jak on... O, ta opinia mnie mega uderzyła pozytywnie w serduszko. Najważniejsze jest, żeby on się czuł super. Jeśli on się czuje super, to ja też się czuję z tym super. I to jest piękna, piękna opinia, którą życzę każdemu, żeby trafił na taką kobietę, dla której tak naprawdę najważniejszy jesteś ty. Najważniejsze, żebyś ty był szczęśliwy. Niemniej 60% kobiet odpowiedziało, że wolą łysych facetów, niżeli z dużymi zakolami. A jedna kobieta powiedziała, żeby on się czuł najlepiej jak może i wtedy ona będzie najbardziej szczęśliwa. Więc można powiedzieć, że 70% kobiet wypowiedziało się jasno, łysy lepszy niż z dużymi zakolami. Trzecie pytanie, które zadałem kobietom z całej Polski, brzmi następująco. Czy wolałabyś dostawać od swojego chłopaka kwiaty, czy wolisz coś bardziej praktycznego, jak czekoladki czy inny użytkowy prezent? I tu odpowiedzi są naprawdę różnorakie. Goździki, super książka, inne praktyczne, jak bilety do teatru, ale mimo wszystko kwiaty są spoko.
Najlepsze są prezenty, które odzwierciedlają, że ją naprawdę znasz. Kwiaty w ulubionym kolorze i ulubione czekoladki. Ale najlepsze, co ta dziewczyna dostała, to playlista Spotify. Więc ważne jest, żeby to nie był losowy prezent, tylko żeby to był spersonalizowany pod tą konkretną dziewczynę. Kwiaty wyjście razem. Woli kwiaty. Na urodziny jakiś fajny prezent praktyczny, a na jakieś takie mniejsze święta typu walentynki, Dzień Kobiet, woli kwiaty. Czyli mniejsze święta, kwiaty, większe jak urodziny, to jakiś fajny prezent. Najlepsze jest jedzenie. Własnoręczne prezenty, kwiaty zebrane z łąki, samemu. Oraz kwiaty są ważne, ale oczywiście raz kwiaty, raz inny prezent. Reasumując, kobiety kochają kwiaty. To dla Was informacja, mężczyźni. Kobiety naprawdę kochają kwiaty. Niezależnie, czy one są zebrane z łąki, czy kupione i niezależnie, czy dostanie jakiś inny prezent i tak dalej, to kwiaty dla każdej kobiety są ważne. Niezależnie, jakie ma opinie na tematy owłosienia i tak dalej, i wzrostu też, bo to jest następne pytanie. Kwiaty kochają wszystkie kobiety. I czwarte pytanie, które zadałem kobietom z całej Polski, brzmi: czy wzrost u faceta jest dla Ciebie ważny? Odpowiedzi są: nie ma znaczenia. Dziewczyna doświadczona odpowiedziała, co rozumiem poprzez doświadczona. Była z niskim, ze średnim, z wysokim. Czyli odpowiada jej każdy facet, aczkolwiek odpowiedziała, wolę wysokich, biorąc swoje doświadczenie. Jednak wzrost to drobiazg. Jest to mało ważny element. Mimo wszystko odpowiedź była, że woli z doświadczenia wysokich facetów. Nie ma to kompletnie znaczenia. Czyli mamy już 30% kobiet wypowiadających się, że nie ma to absolutnie żadnego znaczenia, czy jest wyższy, czy niższy. 10%, który mówi, że woli wysokich. Jak jest przystojny, to bez znaczenia. Kolejna opinia, która mówi, wygląd twojej twarzy, czy jesteś przystojny, sprawia, że nie ma znaczenia, jak wyglądasz, w sensie twoje owłosienie, czy twój wzrost. Jeśli jest przystojny, masz ogromny plus.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Głównym powodem są kompleksy. O, to już jest taka, bym powiedział, wchodzenie w psychologię. Otóż wzrost faceta czy kobiety to jest wina twoich kompleksów. Czy to jeśli jesteś kobietą i wolisz facetów wyższych, to prawdopodobnie wychodzi to z twoich kompleksów. I tak samo w drugą stronę. Jeśli jesteś facetem niskim Właśnie jesteś facetem i wolisz kobiety, które są od ciebie niższe, to tak naprawdę kompleksy sprawiają, że tak naprawdę to lubisz, aczkolwiek wiadomo, preferencje i tak dalej, ale najczęściej, jakkolwiek sobie tego nie wytłumaczysz, to kompleksy sprawiają, że wzrost partnerka lub partnera ci przeszkadza. Ale odchodząc od psychologii, odpowiedzi były jeszcze kolejne. Głównym powodem, nie, to przepraszam, właśnie omawiałem. Najważniejsze, żeby nie był niższy. Czyli wzrost nie ma tak znaczenia, jeśli chodzi o wyższy, niższy, znaczy niższy nie może być. Ważne, żeby nie był niższy. I kolejna odpowiedź to jest ważny. I to jest, można powiedzieć, że 40% kobiet powiedziało, że facet, jego wzrost nie jest ważny. A nawet bym powiedział, że 50%, tak, 50%, bo nie ma to kompletnego znaczenia, nie ma to znaczenia, jest ważny to, no, połowa wszystkich kobiet w całej Polsce odpowiedziało konkretnie, że nie ma to dla nich znaczenia. Co ja mówię? <laughs> Przepraszam bardzo. Odpowiedź jest... Pozwólcie, że obliczę te wyniki, bo tak na gorąco jechać to... Witam Was po skomplikowanych obliczeniach i wyniki są następujące. Dla 30% kobiet z całej Polski wzrost nie ma znaczenia. Dla 10% kobiet tak naprawdę liczy się wygląd, w tym sensie, że jeśli jesteś przystojny, to czy owłosienie, czy wzrost, nie ma to żadnego znaczenia. Dla 10% kobiet możesz być niższy, wyższy, obojętnie. Jeśli jesteś przystojny, jeśli jesteś jak Daniel Radcliffe, to jesteś zwycięzcą.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Dla 30% kobiet jednak to, że jesteś wyższy, jest bardzo ważne. I dla 10% kobiet ważne, żebyś nie był niższy. Reszta kobiet, no tak, reszta opinii jest taka, iż wzrost to jest drobiazg, mimo to wolą wyższych. Więc myślę, że to 20% można doliczyć do tego, że woli wyższych, chociaż z drugiej strony jest to drobiazg i nie jest to tak ważny element. Ale mimo wszystko wskazały na, że wolą wysokich. Więc reasumując, ostateczne wyniki to 50% kobiet woli facetów wysokich, dla 30% nie ma to znaczenia, ile masz centymetrów wzrostu. Dla 10% nie ma to znaczenia, ale musisz być przystojny. I reasumując, najważniejsze dla kobiet jest to, żebyś nie był niższy. Możesz być tego samego wzrostu, możesz być wyższy. Ważne, żebyś nie był niższy. I to jest chyba wniosek ostatecznie się, jeśli chodzi o wzrost.
Ale pozwólcie, że przytoczę Wam jedną opinię, bardzo ciekawą. Myślę, że jest to bardzo ważne dla moich widzów, którzy są magicznymi istotami. Więc no momento. I otóż po przerwie mam te odpowiedzi. Na pierwsze pytanie, bo to jest bardzo ważne, czy to osoba jest hetero, żeby odpowiedzieć na te pytania, przedstawiła się jako jestem duchem światłości. I na pierwsze pytanie obrzydzają mnie włosy, ale też łysina. Jedyna słuszna opcja są łuski. Łuski w ostateczności pióra. Więc jeśli mam w swoich widzach jakieś smoki czy dinozaury, to mam partnerkę dla was. Jedyne prezenty, jakie toleruję, to materiały budowlane. Bardzo kręcą mnie szczudlarze. Więc jeśli ogląda mnie jakiś smok albo dinozaur, który chodzi na szczudłach i do tego pracuje na budowie, mam partnerkę dla was. I bardzo dziękuję za ten film. Myślę, że trochę pomógł wam w odpowiedzeniu na pytania, co lubią kobiety. I dla was, osoby o niskim wzroście, i dla was, osoby, które zmagają się z zakolami. I dla wszystkich facetów, niezależnie od tych dwóch problemów. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam was również na inne moje filmy. Większość moich filmów jest związana z popkulturą, filmami, serialami, ale ogólnie mój <laughs> kanał jest jak półprosta, ma swój początek, ale nie ma swojego końca. Granice tego kanału są nieskończone, przynajmniej ta jedna, jeśli chodzi o różnorodność materiałów, jakie mogą się tu pojawić. Więc jeśli chcecie więcej takich materiałów, jakie właśnie obejrzeliście, to piszcie w komentarzach i z pewnością bardzo chętnie powtórzę taki materiał z innymi pytaniami. Bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam Was na inne moje materiały i do zobaczenia później. Hej!
Moi starzy przyjaciele woleli chwilę, kurwa, pomóc mi.
Thank you for watching.
I od kiedy zrozumiałem dużo w życiu, to nikt nie jest przyjacielem. Nie daj mi żyć jak dawniej, już nie chcę agresji i zmartwień.